Nie poradził sobie Moyes, Van Gaal, Mourinho i pewne było, że to samo stanie się z Solskjaerem, natomiast zarząd Manchesteru w pakiecie z niekompetencją dorzuca również silną potrzebę wsadzania palca w leżące odchody, aby przekonać się, że odchody to odchody. Zapraszam na kolejną część naszej telenoweli.
Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się.
Dobry. Standardowo jak przed wszystkimi wcześniejszymi sezonami trzeba przepalić trochę pieniędzy, więc oto za prawie 20 milionów euro przyszedł Daniel James, którego atrybutem jest szybkie bieganie. Niestety na tym atrybuty się kończą. Kolejnym wzmocnieniem okazał się Człowiek Pająk, z kolei jego największą zaletą są niesamowite wślizgi, no i podobnie jak u poprzednika, więcej zalet nie ma. Ktoś by mógł teraz pomyśleć, że jak tak dalej pójdzie, to z tych wszystkich hefalumpów uda się ulepić jednego konkretnego zawodnika, ale spokojnie, jest jeszcze jeden transfer, który można określić mianem kompletnego. Świetny środkowy obrońca, genialne wyprowadzenie piłki, wyśmienite długie podania, jednoosobowa skała spajająca całą linię obrony, a w dodatku niesamowicie dostojny Harry Maguire. On ma tylko jedną wadę, czyli cenę, jaką za niego zapłacono, 87 milionów euro. Aż mnie w sercu zakuło, jak to powiedziałem. Paru zawodników odeszło, odgrywali mniej lub bardziej ważne role, nikt łzy po nich nie uroni. Tutaj jeszcze nic nieznaczące mecze przedsezonowe, przypomnienie, że możecie wbić na mojego Discorda i zaczynamy poważne rozgrywki poważnym spotkaniem. Po jednej stronie WF-ista o twarzy dziecka, a po drugiej też WF-ista, tylko wygląda trochę bardziej poważnie, czyli Solskjaer kontra Lampard. Zaraz zobaczycie wynik końcowy i zadacie sobie fundamentalne pytanie. Całkiem możliwe, że będzie ono brzmiało mniej więcej tak.
Co to kurwa jest?
Natomiast po dogłębnej analizie boiskowych zdarzeń można dojść do wniosku, że gracze The Blues robili większość rzeczy dobrze, ale to nie wystarczyło. To jest taki mianownik wspólny wszystkich londyńskich drużyn. Gracze Czerwonych Diabłów zaliczają mocarne wejście w sezon, natomiast jedna jaskółka wiosny nie czyni, a w przypadku tego klubu nawet Legion Jaskółek tej wiosny by nie czynił. Już druga kolejka zdjęła co po niektórym kibicom uśmiechy z twarzy. Wilki, które kolonizowały Portugalię od paru sezonów, postawiły twarde warunki Solskjaerowi.
Niestety ten świadomy swoich taktycznych niedociągnięć i defektów paru zawodników mógł odpowiedzieć jedynie uśmiechem. W tym uśmiechającym towarzystwie na konto wpadł remis. Crystal Palace jest ciężkim przeciwnikiem. Otarłbym się nawet o tezę, że cięższym niż Dorota Wellman w swoim prime. Ten niepozorny klubik prawdopodobnie podpisał jakiś cyrograf krwią Roya Hodgsona, że do końca świata będą drzazgą wokół miasta Manchester. Trzeba dodać, że na wynik na pewno spore przełożenie miał niewykorzystany karny Rashforda, ale ja uważam, że nieważne co by się stało, i tak goście wywieźliby 3 punkty z tego stadionu. Taka moja prawda futbolu. Nie był to nawet przeciętny początek sezonu, a tu jeszcze święci z Southampton dołożyli swoje 3 grosze. Jedynym pozytywem był Daniel James, który strzelił bramkę i dawał nadzieję, że potrafi coś więcej niż bieganie w 4 kierunkach świata. Ale jak się później okaże, nie potrafi. Po 4 kolejkach solidne 8. miejsce, które zmieni się na czwarte po następnym meczu, ponieważ uda się pokonać Lisy. W przerwie od ligi na Old Trafford przyjechała Astana, ponieważ jak pamiętamy z ostatniego sezonu, United zajęło miejsce promujące do gry w Lidze Europy. Swoją debiutancką bramkę zdobył Mason Greenwood w wieku 17 lat, warto dodać, a już za niespełna 2 lata wykona pierwszego finishera na swojej dziewczynie. Po tej sympatycznej przerwie na rozgrywki spod szyldu UEFA wracamy do Premier League. Tam diabły dawno nie zaliczyły porażki. To będą jakieś 2 kolejki, więc trzeba to naprawić z pomocą przybiły młoty. Przybiły młoty, rozumiecie, nie? Końcem września przyszło pucharowe starcie z Rochdale, wygrane w karnych i pokonanie takiego mocarnego potentata do tytułu dawało kibicom United nadzieję, że w pojedynku z Arsenalem jest szansa na jakieś punkty, z tym, że w starciu z Arsenalem zawsze jest szansa na jakieś punkty, kanonierzy mają tą przypadłość, że ich armata często ma problemy i nie funkcjonuje tak jak powinna. W starciu dwóch okrętów spod bandery nieudolności pada remis. Remis również pada w drugim starciu grupowym Ligi Europy, a seria punktowych podziałów zostaje przerwana 6 października przez Newcastle. Newcastle Steve'a Bruce'a, warto dodać. Nagromadzenie negatywnych zdarzeń sprawiło, że kibice wyszli na ulicę i skierowali brutalny słowny lincz w stronę wszystkiego, co związane z klubem.
Finish as a football club. I'll sell the whole lot, yeah, start again. Manager fucking clueless, mate. I told you. No, I'm done with this, man. I'm done with Ole, man. He's dead, man. It took him to the 70th minute, yeah, to change it to 4-4-2. Crying out for 4-4-2. We don't have the technical abilities, yeah, to play 4-3-3.
Do tego przyjemnego pana jeszcze wrócimy, a na pocieszenie diabły zremisowały z Liverpoolem i po 9 kolejkach plasują się na 14. pozycji. Brzmi znajomo, co? W Lidze Europy udało się ubłagać graczy Partizanu, aby chociaż z karnego dali sobie strzelić bramkę, co bardzo podniosło Ole na duchu. Swoje pozytywne czakry przełożył na cały zespół. Jego szeroki uśmiech i niedotknięta krzywdami świata twarz przyniosły pozytywny rezultat w starciu z Norwich, a wynik mógłby być zdecydowanie wyższy, niestety smutny Rashford, a potem nierób Martial nie wykorzystali rzutów karnych. Nie chce mi się liczyć, ale sporo tych zmarnowanych jedenastek jak na tak wczesny etap sezonu. Koniec października i już drugie starcie z The Blues, a to ze względu na to, że świat domagał się potwierdzenia wyższości Solskjaera nad Lampardem i złączył te dwa zespoły ze sobą w czwartej rundzie EFL Cup. Zapowiadało się remisowo. Na nieszczęście dla Chelsea smutny Rashford miał jeden z tych dni, w których przypomniał sobie, że ten klub znaczył kiedyś dla niego więcej niż tygodniowa suma przelewana na konto. Tak oto strzelił bramkę dającą zwycięstwo oraz zapewniającą mu przedłużenie i podwyższenie kontraktu na kolejne lata, mimo w większości gry na poziomie żulowiska. 3 zwycięstwa z rzędu, 4 bez porażki i można byłoby budować jakieś podstawy chociaż przeciętnej formy. Niestety Bournemouth nie wybacza błędów. Na pocieszenie wygrana z Partizanem i polepszenie swojej sytuacji w Lidze Europy na dwie kolejki przed końcem. W Premier League sytuacja też się poprawiła. Mimo wpadki z wisienkami oraz nieustających okrzyków ole na kole i tutaj wstaw rymujący się wulgaryzm, forma prezentowała się troszkę lepiej aniżeli na początku sezonu. Udało się pokonać Brighton i to pomimo celności Rashforda godnej najwybitniejszych snajperów. Diabełki zremisowały również Sheffield. To radzę traktować jako sukces, bo szabelki do tak mniej więcej 29 kolejki okupowały miejsca dające europejskie puchary. A jak o europejskich pucharach, to w przedostatniej kolejce fazy grupowej Ole wystawił skład złożony z osiedlowych ochotników. Natomiast wynik tego spotkania jest nieważny, bo awans praktycznie przyklepany, a grupowi rywale prezentują poziom godny pożałowania. Uśmiechniętym krokiem diabły wkroczyły w grudzień, czyli najintensywniejszy miesiąc w angielskim futbolu. Ich fani snuli coraz śmielsze plany, jakiego menadżera chcieliby jako następnego, bo wesoły Ole na pewno nie przetrwa kolejnych starć. Już Aston Villa mocno pokrzyżowała szyki. Wyżyłowała zawodników Manchesteru do granic możliwości, a to był dopiero pierwszy dzień grudnia. Po końcowym gwizdku najwierniejsi fani ponownie zabrali głos i ponownie wydali wyrok w sprawie WF-isty.
Forget the Tottenham game, yeah? Tonight, mate.
No.
Get him gone now, mate. I'm done with Ole. It's finished. Out of his depth. This clueless, mate. That is out there, yeah? Respect. That is out there, yeah? That is out there. Aston Villa, mate. Aston Villa, yeah? In the Championship, yeah? That's this Aston Villa Championship. Schooled in that game. Absolutely schooled in that game, yeah?
Dziewiąte miejsce po 14 kolejkach. W tamtym momencie to była tragedia, natomiast my, bogatsi w wiedzę z następnych 5 lat, wiemy, że to dopiero pierwszy akt dramatu. Zapowiadane i wyczekiwane zwolnienie krewety oczywiście nie będzie miało miejsca. Jeszcze, ponieważ on ten grudzień przejdzie prawie suchą stopą. W bratobójczym pojedynku z Tottenhamem Mourinho Rashford ponownie na chwilę zapomni o nadciągającym przelewie na konto, o swojej dziewczynie oraz o pokazywaniu dobroczynności w social mediach i po prostu będzie kopał piłkę, dając zwycięstwo z kogucikami i jednocześnie pstryczka w nos Ikarusowi z Portugalii. Następnie w kolejce ustawił się Manchester City. Obywatele nie rozgrywali najlepszego sezonu. Zamiast ścigać Liverpool, oni przepychali się z Leicester o drugie miejsce i jak na razie te przepychanki przegrywali, zupełnie jak derby Manchesteru. Faza grupowa Ligi Europy dobiegła końca. Na pożegnanie AZ Alkmaar dostało 4 sztuki, natomiast oni to mieli trochę wywalone w ten mecz, bo awans i tak był przyklepany. Po tych kilku ostatnich, nie najgorszych występach przyszło delikatne potknięcie z Evertonem, a najwierniejsi kibice ponownie zabrali głos.
I tell you what, mate, average manager, mate. That's all I'm going to say, mate.
Them lot out there, yeah, I'm telling you right now, mate, bunch of bottlers, mate. Absolutely all of them, mate. Bunch of bottlers, mate. And what does that come from, yeah? Is a style of play, yeah?
A Ole ponownie pokazał, że nie mają racji, bo już w kolejnym spotkaniu pucharowym odprawił z kwitkiem Colchester. Potem co prawda przegrał w lidze z Watfordem, ale ponownie przypudrował sytuację, odrabiając stratę z Newcastle i koniec końców pokonując ich dość sporą różnicą bramek. Starcie z Burnley zamyka rok 2019. Manchester United w tabeli plasuje się na zadziwiająco wysokim 5. miejscu, zwłaszcza zważając na fakt, że nie tak dawno byli bliżej strefy spadkowej niż tej dającej europejskie puchary. W nowy rok przyszło się zmierzyć z Arsenalem. Kanonierzy znajdujący się zdecydowanie niżej w tabeli, ale pod przywództwem Sokratesa, który jest chwilowo na urlopie od walki z sofistami, nie pozostawili żadnych argumentów przyjezdnym. Starcie z Wilkami to trzecia runda FA Cup. W tym przypadku remis nie oznaczał karnych, a potrzebę rozegrania dodatkowego meczu. Za chwilę do tego wrócimy. Najpierw trzeba rozstrzygnąć inny puchar, ten myszki Miki. Tutaj też będzie dwumecz, ale nie z racji remisu w pierwszym starciu, a po prostu jakiś debil wymyślił, że akurat w półfinale będzie dwumecz. Pokażę tylko to pierwsze starcie, bo obywatele tak mocno rozjechali oponentów, że aż Sir Alex Ferguson zdecydował się lekko zmienić wygląd, aby nikt go nie kojarzył z tym czerwonym syfem. W przerwie między pucharowymi starciami przyszło się zmierzyć z kanarkami w lidze. Niech was wynik nie zdziwi, Norwich jest obecnie na ostatnim miejscu w tabeli i do 19 traci 6 punktów. Zdradzę wam również, że od następnego sezonu będą grać w Championship. Dodatkowe spotkanie z Wilkami w ramach FA Cup zostało rozstrzygnięte na korzyść Diabełków. Tym samym nie odpadają w pierwszej rundzie, w sensie w ich pierwszej rundzie, bo czysto formalnie to już jest trzecia runda tego pucharu. Teraz mamy dwumeczową przerwę na nadrobienie ligowych zaległości. Najpierw Manchester United w dość dziwnych okolicznościach przegrał z Liverpoolem, a następnie w kompletnie normalnych przegrał z Burnley. W czwartej rundzie FA Cup poziom rywala spadł proporcjonalnie z poziomem murawy. Harry Maguire w końcu zdołał brylować na tle troszkę słabszych oponentów, a pozostali koledzy z formacji ofensywnej lekko podreperowali swoje mizerne statystyki. Ten mecz City to rewanż w ramach tego półfinału EFL Cup. Pamiętacie, United przegrało wtedy 1-3. Teraz niby wygrali, ale w zasadzie to przegrali, bo i tak odpadają. Taki paradoks. Wraz z ostatnim dniem stycznia i 1 lutego do klubu przyszły nowe dwie twarze. Pierwsza została uznana za najbardziej irytującą w całej lidze, mówię o Bruno Fernandeszu, a druga zostanie po prostu zapomniana. No bo czy ktoś jeszcze pamięta, oprócz jego samego, że Odion Ighalo grał w United?
No nie wydaje mi się. Paru chłopów odeszło, ale tak jak przy poprzednikach, łzy po nich nie uroni nikt. Wzmocnienia nie pomogły za bardzo w starciu z Wilkami, ale z Chelsea, no to już inna bajka. Bruno zaliczył asystę przy jednej z bramek, a Johnny Sins ostatecznie musiał aż dwa razy wyciągać piłkę z siatki. Jak na razie w pojedynku WF-istów jest 3-0 dla Solskjaera, ale czas Lamparda jeszcze przyjdzie. Na 12 kolejek przed końcem sezonu walka w rejonach szóstego miejsca jest niesamowita. Niesamowita też była walka w Belgii w ramach 1/16 Ligi Europy. Niestety nic z niej nie wynikło i wszystko rozegra się w rewanżu na Old Trafford, ale zanim to Fernandes strzeli pierwszą bramkę w barwach Manchester United, Martial ponownie napełni serca kibiców wiarą, że może coś z niego jeszcze będzie, a Greenwood dołoży kolejny stopień do drabinki nadziei, którą potem brutalnie połamie, tak samo jak połamać chciał kości swojej dziewczyny. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego w pierwszym meczu był wymęczony remis, a w rewanżu zawodnicy United wjeżdżają w bramkę oponentów jak współwięźniowie w dupy polskich influencerów powiązanych z loteriami, to dlatego, że w 23 minucie jakiś chłopek z belgijskiego klubu dostał czerwoną kartkę. Oczywiście jak to w Manchesterze nie mogło być za dobrze i już w następnym meczu, tym razem ligowym, stały się rzeczy, które można określić słowami niezłe gówno. Natomiast nie ma co narzekać, mogło być gorzej, bo ten samobój Maguire'a nie został uznany. W ramach dalszej przygody z FA Cup pokonali Derby County, przeszli do kolejnej rundy, trafili na Norwich i rezultat tego starcia poznamy potem. Teraz wybierzemy się na kolejny mecz z Manchesterem City, ligowe, rewanżowe starcie. W pierwszym było 2-1 dla Diabłów, w drugim będzie jeszcze śmieszniej, bo 2-0, a druga bramka została strzelona przez McTominaya, tak mniej więcej z połowy połowy boiska. Coś wspaniałego. Jakbym miał porównać warsztat Guardioli i Solskjaera, to ten pierwszy dowodzi całą elektrownią atomową, a drugi wpina małą diodę w trzy ziemniaki i cieszy się, że świeci. Natomiast na chwilę obecną to Norweg częściej schodzi jako wygrany, no życie sprawia psikusy. Sezon blisko końca, a diabełki wślizgnęły się na miejsce dające europejskie puchary. Zdążyli jeszcze zagrać pierwszy mecz kolejnej rundy Ligi Europy i stały się rzeczy. Była połowa marca i wszystko przerwano. Ludzi zamknięto w domach, kazano nagrywać jakieś upośledzone trendy na TikToku, a częsta polaryzacja przerodziła się w dychotomię. Powrót do kopania piłki nastąpił dopiero w czerwcu przy pustych trybunach. Na dobry początek dostaliśmy wspaniałe widowisko zakończone wspaniałym remisem, ale spokojnie, te parę miesięcy przerwy nie sprawiło, że piłkarze zapomnieli, jak się gra w piłkę. A przynajmniej w większości, bo ci z Sheffield akurat zapomnieli. A, no i Martial strzelił hat-tricka. Był to pierwszy ligowy hat-trick piłkarza United od 2013 roku i Robina Van Persiego. Rozumiecie? 7 lat, setki milionów funtów i celu dopina połączenie Willa Smitha i Jeffrey'a Lebowskiego.
To oto starcie z Norwich to jest ćwierćfinał FA Cup. W sumie nic specjalnego, z tym, że Diabły potrzebowały aż 120 minut, aby pokonać zespół zajmujący ostatnie miejsce w Premier League i mający kadrę na poziomie League One. No ale wypadki przy pracy się zdarzają. Trzeba dodać, że do końca sezonu będzie ich naprawdę mało. Na przykład takie Brighton bez problemu zostanie pokonane. Takie Bournemouth, mimo malutkich problemów Maguire'a, też zostanie pokonane. Co prawda również znajdują się w strefie spadkowej, natomiast dobrze pamiętamy, że niejednokrotnie właśnie takie zespoły sprawiały spore problemy diabełkom. Zmierzając ku końcowi wygrali jeszcze z Aston Villą, zremisowali ze Świętymi, tracąc frajerską bramkę w 96 minucie oraz pokonali zawsze groźny Crystal Palace 200-letniego Roya Hodgsona. W lidze zostały do domęczenia dwie kolejki, natomiast przed nie wepchnął się półfinał FA Cup. Kolejne derby WF-istów. Jak do tej pory zawsze obronną ręką wychodził Norweg. Tym razem mam złą wiadomość. Lampard wyżyłował wszystkie swoje połączenia synaptyczne. Nie spał 40 dni i nocy i wymyślił genialny sposób na pokonanie diabłów. Stworzył inator, który zaczarował De Gea, aby ten dał dupy po całości. Nikczemny plan powiódł się, ale w finale Chelsea i tak przegrała z Arsenalem. Tak, z tym Arsenalem, który nic nie wygrywa. Przedostatnia kolejka Premier League to remis z Młotami, a ostatnia to wygrana z Lisami. Z tego miejsca wielkie podziękowania dla Evansa i Schmeichela. Bez nich to zwycięstwo nie miałoby racji bytu. Ten pierwszy zrobił karnego, a potem dostał czerwoną kartkę, a ten drugi podarował gola Lingardowi. Tak ostatecznie wygląda tabela ligowa, ale zaraz, zaraz, przecież Liga Europy jest jeszcze do dogrania. Ona była kończona w sierpniu. Zaczęło się od tego, że trzeba dograć dwumecz z Laskiem. W ramach formalności zagrano i Diabły przeszły do ćwierćfinału. Od tej rundy jest tylko jeden mecz na neutralnym stadionie. Trafiła się Kopenhaga. Nie jest to mocny przeciwnik, natomiast dla piłkarzy Manchesteru takie pojęcie nie istnieje i wygrywają 1-0 po bramce z karnego. Półfinał to Sevilla. Hiszpańskie zespoły bardzo źle są kojarzone w szeregach kibicowskich diabełków, a to dlatego, że przeważnie dostają w łeb, nie inaczej było w tym przypadku. Wreszcie mamy koniec tego długiego sezonu. Tutaj jeszcze statystyki piłkarzy, a kolejna część tej wspaniałej serii będzie ostatnią jakkolwiek pozytywną i z tym was zostawiam. Ja się żegnam. Żegnam.